Ostatnio na Palionowie powstał nowy budynek, którego jeszcze nie widzieliście i jest to biuro szeryfa. I w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że musimy wybrać szeryfa, który będzie władał na Palionowie. Zanim jednak rozpoczniemy, to koniecznie łapka w górę, jeżeli chcesz więcej takich odcinków i subskrypcja, jeżeli chcesz być na bieżąco, ponieważ tutaj odcinki staram się robić codziennie o godzinie 19:19 przez rok. Udało mi się zrobić daily, teraz mam coś takiego, że po prostu staram się robić daily, ale czasami po prostu jeżeli mam dużo na głowie, to po prostu schodzę z tonu, żeby po prostu pozwolić sobie na takie, na inne rzeczy jeszcze, nie? Ale poza tym to oczywiście lecimy sobie naturalnie, szybko i fajnie robimy sobie odcineczki codziennie prawie są, codziennie, więc no kurde warto subskrybować, jeżeli ci się taki kontencik podoba, a jeżeli chcesz więcej jakichś różnych innych filmów nie z Minecrafta, no to koniecznie napisz w komentarzu, co takiego byś chciał, a ja postaram się właśnie to nagrać. Ja już nie przedłużam, życzę wam miłego oglądania, pozdro! Witam już was po intrze, jak widzicie jesteśmy właśnie przed biurem szeryfa. To jest właśnie ten budynek, który zbudowałem, piękny napis szeryf tu, będziemy to dzisiaj zwiedzać z chłopakami. Póki co nie będę wam tego pokazywał, bo po co, jak będę to zaraz z nimi też przechodził. Więc lecę po nich, bo oni gdzieś powinni być tutaj na mieście, tu... O kurde, jest kloc, kloc, kloc! Ja powiedziałem, o kurde, bo on cię goni, dawaj.
Halo? Halo, dzień dobry. Ała!
To jest walka ostateczna, walka ostateczna, o, syn, pomóż mu.
Nie goni, bo mnie zabije.
<laughs> Nie, weź, o kurde, żeś skosił ten.
Pomóż!
I Daveson, dobra, widzę, że wszyscy są zebrani. Halo, halo. Daveson, jesteś gotów?
Jak jeździsz w fiucie?
Jak? <laughs>
Co robimy?
Co robimy? Uwaga, dzisiaj są wielkie wybory na szeryfa. Jeden z nas dzisiaj zostanie szeryfem Palionowa. Ale zanim to muszę wam pokazać miejsce, w którym ten ktoś będzie miał biuro, więc chodźcie za mną, chodźcie tutaj.
No, dobra.
Chodźcie tutaj, bo to jest...
No.
Szeryf pilnuje porządku, pilnuje porządku. Kiedyś, czekajcie, czekajcie.
Dobra,
Bo historia ogólnie jest bardzo ważna. Kiedyś już mieliśmy podejście do tego, żeby zrobić taką osobę od pilnowania porządku. Nazywała się policja, ale nie była za bardzo szanowana, <laughs> więc zrezygnowaliśmy z tego i aktualnie tym
A!
Ja jednak nie chcę być.
razem jest szeryf. Szeryf to już teraz, to już jest co innego. Dobra, zapraszam. Jak widzicie, ty chcesz być...
Panowie, ja chcę być policjantem. Kupiłem nawet megafon. Dlaczego nie może?
Dobra, no to dawaj jakieś ogłoszenia parafialne.
Halo, halo. Halo, halo. Co mam ci ogłosić, no? Ja, policjant tego Palionowa, czekaj, bo nie jestem na najwyższym pułapie. Dobra. Ja jako policjant tej pięknej wioski rozkazuję wam płacenie mi pieniędzy za mieszkanie tutaj, podatek i te sprawy, cła, waty, ZUSy, wszystko ma lecieć do mnie. 14 diamentów dziennie, albo...
No bo się powaliło.
A?
Dobra.
Walić policję? Walić policję? Chcesz się tutaj zaraz mierzyć z potężną pałą policjanta?
Ty, trafiłem go czy nie trafiłem? Co jest?
Trafiłem.
Dobra, nieważne, w każdym razie zobaczymy, zaraz to zrobimy wybory, w jaki sposób to jeszcze nie wiem, ale będziemy musieli jakoś zrobić wybory, więc prawdopodobnie zrobimy jakiś...
Patrz, on dostał.
<laughs> Słuchajcie, nie.
Nie. A być jakaś
Gdzie ty masz strzałę?
Co ty?
łapówka.
Ej, bo co, patrz jak mu strzała, jak mu wystaje.
Ulotka.
<laughs>
Chcesz łapówkę? Chcesz łapówkę?
Ja nie chcę łapówki, przecież ja nie jestem, to ty jesteś, to ty jesteś. Dawaj z nim do portalu. Dobra, czekajcie, chodźcie, chodźcie, bo plan jest ambitny. Musimy zwiedzić, muszę wam pokazać biuro, żebyście wiedzieli, o co walczycie, żebyście wiedzieli, o co walczycie. Ja to zbudowałem, więc ja nie mogę być szeryfem, więc ja nie biorę dzisiaj udziału w tej rozgrywce. No, bo ja to budowałem. Ja to budowałem, to musi ktoś inny być szeryfem, nie mogę ja, więc chodź tutaj, syn. Chodź, uwaga, zwiedzamy po kolei. Jak widzicie, tutaj jest miejsce, prawda, recepcja, tu przychodzisz, dzwonisz, walisz w dzwona i ma przyjść, kurde, szeryf, na wezwanie ma być, nie? Przechodzimy tutaj dalej i na dole jest super miejsce, w którym, prawda, są dwie cele.
Nie pal to.
Zapytacie, dlaczego dwie? Możesz przestać? <laughs>
Jezu święty, dobra, przecież jak mu zaraz...
Ten dzwon nie jest najlepszym pomysłem, coś tak czuję. Co?
No. Jak mu zaraz tutaj przy fasole, to się...
Dobra, słuchajcie, <laughs> dwie cele są dlatego, że po prostu prawdopodobnie szeryf sobie weźmie kogoś do pomocy, nie? Więc jakby, więc wątpię, żeby tutaj ten pomocnik siedział albo szeryf, więc pozostaje dwóch, tak?
Panowie, co to ma być?
O, <laughs> Kloc.
Otwórzcie.
Widzę, że Kloc już został wybrany jako pierwszy więzień, więc już między wami jest walka tak naprawdę.
Proszę mi tutaj otworzyć drzwi.
Panowie, mam pewną informację.
No.
Czy mnie słychać? Mówię przez mikrofon. Wypadł z tej sali, gównia.
Panowie, otwórzcie.
To nie jest mikrofon, to nie jest mikrofon.
Halo, halo.
Jak to nie mikrofon?
Panowie.
Przecież mówię do niego.
Naciśnij go.
Panowie, proszę otworzyć drzwi.
To otwiera. Ej, bo teraz ja nie mogę wejść. Dobra, chodź, Kloc, nie rozwalę tych drzwi.
Dziękuję.
Nie wolno, dobra.
Dobra, możemy się przesunąć.
Uwaga. Tak, czekajcie, musimy zrobić turniej.
Kurde, przecież
Ale chłopaki. Chłopaki? Przestańcie się... Dobra, Kloc, chodź, my też się musimy bić w takim razie.
Dobrze.
ja jestem lepszy na pewno.
Nie!
Dobra, nie, żartowałem!
Ja się nie biję. Ja się nie biję.
Żartowałem!
Dobra, chodźcie. O nie, zabrałem wszystkie twoje itemy.
No ale dlaczego nie ma Keep Inventory True? Dobra, <laughs> idę do...
<laughs> Czekaj, wywalam to tu wszystko. Ja na szczęście pamiętam, co miałem.
Ja to wezmę, nie
Biegnę.
W
tutaj.
Nie wiem.
sumie to
O.
wszystko. Gdzie ty jesteś? Gdzie?
Kurde, przecież...
O, jest. Tylko wyrzuć mi strzały, bo strzały ci niechcący wyrzuciłem.
No nie, no to nie są moje wszystkie itemy. Gdzie jest czapeczka?
To są wszystkie. To ktoś inny ma. To tu jest. Ale daj mi ten, daj mi strzałę.
Strzałę? Jedną?
No nie, no więcej. O, dziękuję.
No tyle miałem.
A ten miecz to nie wiem, czy jest. Dobra, nieważne. Słuchajcie, musimy zrobić teraz walkę o to, kto będzie szeryfem. I czy macie jakieś propozycje, jak to... Ja myślę, że tak. Kloc, pytanie do ciebie. Czy ty chcesz być szeryfem?
Nie.
Nie chcesz być szeryfem. A czy ty chcesz być szeryfem?
Nie, bo ja nie chcę.
Chcę być szeryfem.
Chcesz, a ty syn też chcesz być Dobra, okej, to nie, jeszcze nie jesteś.
Ten debil.
To ja proponuję tak, jako że Dave ze mną wygrał w PvP, to znaczy, że on jest najsilniejszy, a szeryf musi być najsilniejszy. Więc wydaje mi się, że najlepszy...
Nie jest najsilniejszy.
Ale dobra, w sensie, wiesz, pokonał mnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Uważam, że powinniśmy zrobić coś takiego, że po prostu ten, który wygra w PvP, ten zostaje szeryfem.
Dobrze?
<laughs> Nie, a ja mam lepszy pomysł. Młody, puk, puk.
Co? Kto tam?
Wypij stąd.
<laughs>
Bo się popłakał.
Nie no, synek.
Nie wiesz.
Dobra, no nie no, musimy zrobić sprawiedliwie, żeby to było, więc to faktycznie musi wygrać silniejszy. Ja jakby wierzę w twoje umiejętności, bo wiesz, bo nie pokonałeś, a zobaczymy jak umiejętności syna, więc uwaga.
Dobra, ale chwila, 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 chwila. No przecież ja się nie będę zaraz po to znowu, kurde, kłócić.
No to nie, to odłóżcie do skrzynki.
Ej, na co się bijemy? Na co się bijemy? No ale czemu ty mi to zabierasz, no? Dawaj te itemy! Dobra.
Dobra.
Przepraszam, oddaję, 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 oddaję.
Dawaj te itemy albo dostaniesz karę.
Tu są, wyrzucaj je, wyrzucaj je.
No ale no to czemu je wyrzucasz sam, debilu?
Ale...
Do skrzynki mogłeś dać.
No czemu te diaksy?
Dawaj do skrzynki.
Dobra, walka może się... Czekajcie, czekajcie. Walka może się odbyć z jakimkolwiek narzędziem, ale bez zbroi. Okej?
Dobra.
Jakiekolwiek narzędzie, ale nie możecie mieć zbroi, bo ty nie masz zenchantowanej i on ma. Więc to by było już sprawiedliwe.
Dobra, no odłożyłem, odłożyłem, odłożyłem.
Więc jeżeli chodzi o narzędzie, możecie sobie wybrać, co chcecie. Ale jeśli chodzi o zbroję, nie możecie mieć. Dobra, uwaga, uwaga, to jest...
Ej, ale z niego lecą jakieś dymki. Zobacz, z niego lecą jakieś dymki.
Nie lecą.
Czekaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę.
<laughs>
A nie, dobra, dobra, już, już, już.
Tak, dobra.
Co?
Uwaga, to w takim razie...
Co?
Co?
Co stoisz? Co stoisz tak daleko? Chodź tu.
No nie, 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 dobra, wy ruszycie.
Co on ma? Patrz, co on ma! On ma tarczę i putki.
Co on ma? No, ale powiedziałem, narzędzia są dozwolone.
Dobra, okej.
Niedozwolone jest zbroja tylko.
Dobra, dobra, już?
Start.
Dobra, uwaga. 3, 2, 1, poszli. Poszli jak Pershing.
Dawaj.
O kurde, ale poszedł cios potężny.
Właśnie
Poszedł cios potężny. I kto wygra? Kto wygra starcie? Kto zostanie?
tak jak trenowaliśmy.
Kto zostanie? Nie. Syn! O kurde, jaka walka! Jaka walka, co to było?
Jest!
Tak, no dobra! Syn wygrał! Syn wygrał!
Łatwo.
Co się stanęło?
Muszę tyle kontrolować.
Dobra, dawaj miecz, dawaj miecz.
Nie, nie oddam ci, nigdy w życiu.
Dawaj ten miecz, dawaj ten miecz, bo pójdę na policję.
Ja jestem szeryfem. No dobra, dobra, Oddam ci, dobra, dobra, przepraszam, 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 nie bij mnie.
<laughs> Chodź tutaj, gdzie ty jesteś, Dave? Tu masz ten miecz.
No idę, no ale to jest nieuczciwe. Dawaj mnie.
Nie, już ci go daję, masz, masz, dobra. No ale niestety, Daveson, bardzo mi przykro, ale syn wygrał. Będziesz mógł ewentualnie po jego kadencji czterodniowej <laughs> będziesz mógł walczyć o to, by zostać szeryfem, ale póki co na pierwszą kadencję.
Ła,
O kurde.
ła.
Kto ma tarczę? Kto ma tarczę? Ty masz tarczę.
Ja zawsze.
Dobra, w każdym razie syn wygrał. Syn wygrał i to do niego należy ten. Proszę, proszę się rozgościć. Ja proponuję, żebyś się przebrał. Idź się przebierz, idź się przebierz, idź się przebierz. Masz jakiś strój? Idziesz się przebrać? Dobra, dobra, zobaczymy, czekaj, reakcja będzie na strój jego. Dobra, chłopaki, chodźcie tu, bo musimy porozmawiać.
Panowie, ale to jest chyba zły pomysł, przecież on ma z 5 lat.
<laughs> Musimy, no wiem, ale to o to chodzi. Bez ryzyka nie ma zabawy. Zobaczymy, jak on sobie poradzi z tą niebezpiecznym.
Ale wiecie, że on oszukiwał w tym pojedynku. On sobie wziął potki na siłę i
Jako
Złodziej.
jeszcze tarczę sobie wziął.
Ale widzisz, ale nie, dozwolona była tylko zbroja.
No dobra, no ale przecież tarcza to jest element zbroi.
No, nie do końca, to jest narzędzie.
Sorry. Panowie, chyba popełniłem błąd.
Ale dobra, dobra. Co?
Zabrałem go na siłownię, on teraz ma więcej siły ode mnie.
<laughs>
Nie ma siły więcej od ciebie, przecież frajer.
A pokaż siłownię, pokaż siłownię.
Ma więcej siły, stary.
Pokaż siłownię, pokaż, nad czym spędziłeś wczoraj kilka godzin.
Mogę wam pokazać.
Co to jest?
To jest bardzo...
Wow!
O kurde, o kurde.
Uuu, la la, ale tu się tam...
Tutaj mamy tak.
Ale bieżnia, ty, patrz. O nie, ty, bo tu nie działa.
Co to jest za fulok?
Tutaj... Gdzie, co ty mówisz?
To.
Aha, to jest jakiś parkour od syna, nie wiem w ogóle jak to się
<laughs>
Fajny parkour.
No nas,
Czy nie da przejść?
Fajny parkour z jogging.
widzisz, zbudował. O, o, o kurde, za pierwszym, za pierwszym, za pierwszym, ale to ja jestem perfekcyjny. O, dobra,
Co?
Dobra, nie wiem, walę to przecież nie
jednak nie jestem taki dobry. Dobra, nieważne, czekaj, gdzie jest syn? Gdzie jest syn? Jak on się długo przebiera, masakra. Dobra, chłopaki.
O! Elo.
Sprawa wygląda tak.
Panowie, tutaj jest ten, trampolinka.
O kurczę, trampolina, to zawsze marzyłem o tym. Ale Daveson, Daveson, będziesz miał szansę obalić jego rządy, wiesz?
Tylko to trzeba wykonać parkury.
Tylko daj mu na pierwszą kadencję, niech on to tam, wiesz. No zobacz.
Nie no, ale ja nie chcę w ogóle z nim ten, ja nie chcę żadnych tutaj, żadne wplątanie w układy wchodzić.
Jest ubrany? Dobra, pokaż, jak tam. Co jest grane?
Co to jest?
Jaki szeryf?
Frajer. Jaki frajer. Ja już wiem, że nie będzie.
Nie no, dobry! Nie no, dobry strój! Ej, dobry strój jak na szeryfa, no co ty chcesz?
Dobra, nie wiem, on wygląda bardziej na jakiegoś, nie wiem, dowódcę byka na rodeo, a nie na
Ja,
Dave, rozkazuję ci, oddawaj skaterki, oddawaj
kowboja. A ty, aha, ty se możesz rozkazywać, będziesz tak samo traktowany jak policja.
Ała!
Dobrze, synek.
Zostałem rykoszetem.
Ja jestem szeryfem.
Dobra, będziesz tak samo traktowany jak policja.
Konsekwencje z tego.
Będziesz tak samo...
Z tego będą konsekwencje. Dobra, wszyscy na Dave'a.
Dobra. Tak.
Wszyscy na Dave'a. Jak zarządził. Zarządził walkę. O nie! Szeryf po raz drugi umiera na odcinku.
<laughs> Chłopaki, coś mi się wydaje, że tutaj szeryf nie weźmie znaczącej roli.
Dobra. O, tam jest, czekaj, czekaj. Ty, bo ci zielony goni. Dobra, nieważne. Nieważne, chodź syn, chodź syn, chodź. Idziesz się rozgościć do swojego biura. Idziesz się rozgościć do swojego biura. Tam cię zostawię i będziemy kończyć. Chodź, gdzie ty jesteś?
To jest świetny pomysł.
Chodź.
Ale wiesz co, dobra, to ja tutaj wam, ale pamiętajcie, ja jestem Jak ja jestem szeryfem, to to nie są przelewki żadne.
No, wiadomo.
Tutaj będzie tak, jak ja będę chciał. O, weź mi tutaj zabij.
Dobra, chodź. Chodź.
Weź mi, zabij mi tego pająka.
Dobrze, szeryfie?
Ja i tak cię będę ignorował. Ja i tak.
Dobra, chodź, chodź, chodź tutaj.
Dwa.
Dobra, będzie się czekać.
Szeryfie, szeryfie, szeryfie.
Ubóstwo.
Jako oznakę tego, że jesteś szeryfem, przekazuję ci torbiel z atramentem, byś mógł podpisywać wszystkie niepotrzebne ustawy. Zapraszam tam na drugi ten. Zamknąć za sobą, proszę. Tu, o, widzisz?
No, tutaj zamykam.
No i widzisz, i od teraz jesteś tu uwięziony, pum pum. Zaksięgowałem właśnie twoje tutaj, prawda, posiedzenie.
Dobra, dobra, dziękuję.
Dobra, trzym się ciepło. Okej. To by było na tyle w tym odcinku, dziękuję wam bardzo za oglądanie, jeżeli wam się odcinek spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, widzimy się na następnym odcinku już jutro o godzinie 19:19. Zobaczymy, o nie, zombie mnie bije, zombie mnie bije, ale zobaczymy, jak sobie syn Paliona poradzi jako szeryf. No jutro pierwszy dzień jako szeryf, no zobaczymy, będzie ciekawie. Trzymajcie się, na razie, pa pa!